Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dziś porozmawiamy o super ważnym temacie, który może chronić wasze zdrowie. Nigdy nie jedz cytryny z tymi trzy produktami, śmiertelne połączenia z cytryną. Jeśli uwielbiacie wyciskać cytrynę do sałatki, herbaty czy soku, musicie bardzo uważać. Cytryna jest niesamowita, pełna witaminy C, pomaga w trawieniu i odchudzaniu, ale w połączeniu z niektórymi produktami może stać się bombą w waszym żołądku. To nie przesada. Te mieszanki mogą powodować od niestrawności po intensywną zgagę i inne dolegliwości, które w danym momencie wydają się śmiertelne. Ale bądźcie spokojni. Wszystko wyjaśnię w oparciu o naukę, wiedzę ajurwedyjską i praktyczne wskazówki. Subskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek i zagłębmy się w ten temat. Dlaczego cytryna jest tak wyjątkowa? Zanim ujawnię zakazane produkty, zrozummy, dlaczego cytryna jest tak popularna. Cytryna, czyli citrus limon, to owoc cytrusowy pochodzący z Azji, uprawiany od tysięcy lat. To potęga witaminy C, która wzmacnia układ odpornościowy, zwalcza wolne rodniki i poprawia wchłanianie żelaza. Ponadto zawiera flawonoidy, potas i błonnik, które wspierają zdrowie serca i pomagają w detoksykacji wątroby. Wiele osób pije rano wodę z cytryną, aby zalkalizować organizm. Tak, mimo że jest kwaśna, cytryna ma działanie alkalizujące w metabolizmie. Badania Uniwersytetu Harvarda pokazują, że regularne spożywanie cytrusów zmniejsza ryzyko chorób przewlekłych, takich jak problemy z sercem i cukrzyca. Ale, jak we wszystkim w życiu, kluczowa jest równowaga. Kwas cytrynowy z cytryny o pH około 2 jest niezwykle silny i tu właśnie kryje się niebezpieczeństwo, gdy jest łączony z niewłaściwymi produktami. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Przygotowujecie zdrowy posiłek, wyciskacie na wierzch cytrynę i nagle wasz żołądek zamienia się w pole bitwy. Dzieje się tak, ponieważ niektóre połączenia zmieniają chemię żywności, powodując zważenie, utratę składników odżywczych lub intensywne reakcje kwasowe. W ajurwedzie, tradycyjnej medycynie indyjskiej z ponad 5000 lat historii, istnieją listy niekompatybilnych połączeń zwanych Viruddha Ahara. Cytryna, jako kwaśna i rozgrzewająca, nie komponuje się dobrze z produktami mlecznymi ani niektórymi owocami. Współczesna nauka częściowo to potwierdza. Kwas cytrynowy reaguje z białkami, zmieniając ich teksturę i utrudniając trawienie. Przejdźmy do trzech produktów, których nigdy nie należy mieszać z cytryną. Mleko. Pierwszym produktem, którego nigdy nie należy łączyć z cytryną, jest mleko. Tak, mleko. Ta szklanka ciepłego mleka lub to, którego używacie do śniadania. Dlaczego?
Kwas z cytryny powoduje, że mleko się ścina. To podstawy chemii. Niskie pH cytryny denaturuje białka kazeinowe w mleku, tworząc grudki. To nie tylko kwestia wyglądu. W żołądku może to powodować niestrawność, gazy, biegunkę, a nawet silną zgagę. Wyobraźcie sobie, że przygotowujecie smoothie z mlekiem i dodajecie cytrynę, aby nadać mu cytrusowy akcent. W ciągu kilku minut czujecie wzdęcia i dyskomfort. Badanie opublikowane w Journal of Food Science wyjaśnia, że kwasy cytrusowe przyspieszają koagulację mleka, prowadząc do problemów żołądkowo-jelitowych. W ajurwedzie mleko jest uważane za orzeźwiające i odżywcze, ale po zmieszaniu z cytryną staje się viruddha, zaburzając doszę pitta związaną z ciepłem i trawieniem i powodując stany zapalne. Zagłębmy się w to trochę bardziej. Mleko jest bogatym źródłem wapnia, białek i witamin, takich jak D i B12, ale jego trawienie zależy od enzymów alkalicznych. Cytryna ze swoją kwasowością zakłóca ten proces, zmniejszając wchłanianie składników odżywczych. Dla osób z nietolerancją laktozy problem jest jeszcze gorszy, ponieważ zważenie może nasilać objawy takie jak skurcze i biegunka. Prawdziwa historia. Moja koleżanka wypróbowała przepis na lemon milk, który zobaczyła w internecie, myśląc, że pomoże jej to schudnąć, a skończyło się na tym, że cały dzień bolał ją brzuch. Co robić zamiast tego? Używajcie napojów roślinnych, takich jak migdałowy czy kokosowy, które nie ścinają się z cytryną. Inną wskazówką jest spożywanie mleka i cytryny osobno, z co najmniej 2-godzinnym odstępem. W przepisach, takich jak sosy czy zupy, dodawajcie cytrynę na końcu, aby zminimalizować reakcję. I proszę, unikajcie dodawania cytryny do herbaty z mlekiem, jak w przypadku herbaty po angielsku, lepiej pić ją z samą cytryną. Rozwijając temat, pomyślmy o implikacjach kulturowych. W wielu kuchniach, na przykład indyjskiej, unika się tego połączenia od wieków. Artykuł w Times of India wymienia mleko jako jeden z głównych produktów niekompatybilnych z cytryną. A co z długoterminowymi skutkami? Przewlekła kwasowość spowodowana tą mieszanką może prowadzić do problemów takich jak wrzody żołądka czy refluks. Dla osób starszych, które często mają delikatniejsze układy trawienne, ryzyko jest jeszcze większe. Jeśli popełnicie ten błąd, szybkim rozwiązaniem jest wypicie szklanki wody ze szczyptą sody oczyszczonej, aby zneutralizować kwasowość, ale zawsze lepiej jest zapobiegać.
Drugi. Jogurt. Drugim zakazanym produktem jest jogurt. Zgadza się, ten naturalny jogurt, który uwielbiacie. Jest podobny do mleka, ale problem jest jeszcze większy, ponieważ jogurt zawiera bakterie probiotyczne, takie jak laktobakterie, które są niezbędne dla zdrowia jelit.
Kwas z cytryny niszczy te dobre bakterie. Kwas cytrynowy drastycznie zmniejsza żywotność probiotyków, osłabiając florę jelitową i może powodować zgagę, wzdęcia, a nawet biegunkę. W ajurwedzie jogurt nazywa się dadhi i jest uważany za orzeźwiający, ale w połączeniu z cytryną staje się toksyczny, zaburzając równowagę układu trawiennego. Badanie z Nutrition Research potwierdza, że silne kwasy, takie jak ten w cytrynie, zmniejszają skuteczność probiotyków w produktach mlecznych. Dlaczego tego unikać? Mieszanie cytryny z jogurtem, czy to w zdrowej sałatce, czy w sosie, powoduje zważenie, zmienia smak i wywołuje dolegliwości żołądkowe. Pomyślcie o sosie w stylu tzatziki, popularnym w kuchni śródziemnomorskiej. Jeśli przesadzicie z cytryną, jogurt zamieni się w kwaśną i niestrawną zupę. Dla zdrowia utrata probiotyków oznacza słabszą odporność, problemy z zaparciami lub biegunką. Alternatywy? Używajcie czystego jogurtu greckiego i dodawajcie cytrynę tylko do warzyw lub w oddzielnych daniach. Na przykład przygotujcie sos z jogurtu i świeżych ziół, bez cytrusów. Lub, jeśli chcecie kwaśnego akcentu, zastąpcie cytrynę octem jabłkowym, który jest mniej agresywny. Na co dzień unikajcie koktajli, które mieszają jogurt i cytrynę. Wiele osób zgłasza wzdęcia po popełnieniu tego błędu. Dla tych, którzy chcą schudnąć, sam jogurt jest już potężnym sojusznikiem. Zagłębiając się w temat, jogurt ma pH między 4 a 5, jest już lekko kwaśny, ale cytryna jeszcze bardziej obniża to pH, zabijając żywe kultury bakterii. Korzyści płynące z jogurtu, takie jak poprawa trawienia, wzmocnienie kości i wspieranie odporności, zostają utracone w tym połączeniu. Dla dzieci, które mają wrażliwe układy trawienne, ryzyko alergii lub dolegliwości jest większe. Praktyczna wskazówka. Spożywajcie jogurt i cytrynę z co najmniej dwugodzinnym odstępem. W przepisach, aby połączyć z jogurtem, preferujcie inne kwasy, takie jak ocet.
Trzeci. Papaja. Trzeci produkt na naszej liście może Was zaskoczyć. Papaja. Zgadza się, papaja, owoc bogaty w witaminę C, podobnie jak cytryna, może powodować poważne problemy w połączeniu z nią. Razem prowadzą do refluksu żołądkowego, zgagi i podrażnienia żołądka. Nadmiar witaminy C przekształca się w kwas askorbinowy, który podrażnia błony śluzowe przewodu pokarmowego. W ajurwedzie łączenie kwaśnych owoców, jak cytryna, ze słodkimi, jak papaja, jest uważane za niekompatybilne, generując ama, toksyny w organizmie.
Artykuł z Only My Health potwierdza, że ta mieszanka może powodować zgagę, heartburn i dyskomfort. Dlaczego tak się dzieje? Papaja zawiera papainę, potężny enzym trawienny, ale kwas z cytryny potęguje działanie tego enzymu, prowadząc do nadkwasoty. U osób z wrażliwym żołądkiem to połączenie może powodować intensywny ból, w danym momencie niemal śmiertelny. Badania z Journal of Gastroenterology wskazują, że nadmiar cytrusów zwiększa ryzyko zapalenia przełyku. Alternatywy? Jedzcie papaję samą lub łączcie ją z neutralnymi owocami, takimi jak banan czy jabłko. Używajcie cytryny do sałatek z zielonych liści, bez owoców tropikalnych. Unikajcie mieszanych soków z papają i cytryną, zwłaszcza jeśli już cierpicie na refluks. Zagłębiając się w temat, papaja jest doskonała dla trawienia dzięki papainie, ale z cytryną staje się wrogiem. Osoby z chorobą refluksową przełyku, GERD, zgłaszają poważne objawy po tym połączeniu. Wskazówka. Umiar jest kluczem. Jeśli to możliwe, spożywajcie te owoce o różnych porach.
Oprócz tych trzech, unikajcie łączenia cytryny z jajkami. Kwas denaturuje białka, utrudniając trawienie. Rybami. Cytryna może zmniejszać ilość składników odżywczych, takich jak omega-3, jeśli jest używana w nadmiarze. Pikantnymi potrawami nasila gorąco w żołądku, pogarszając zgagę. W daniach takich jak sałatki czy zupy używajcie cytryny ostrożnie, zawsze zwracając uwagę na połączenia.
Cytryna jest wielkim przyjacielem zdrowia, ale musi być łączona z odpowiednimi partnerami. Mleko, jogurt i papaja to niebezpieczne połączenia, które mogą zamienić wasz posiłek w trawienny koszmar. Jeśli macie przewlekłe problemy żołądkowe, skonsultujcie się z lekarzem lub dietetykiem. Podobał Wam się film? Zostawcie lajka, skomentujcie, czy mieliście kiedyś któryś z tych problemów i udostępnijcie tym, którzy muszą o tym wiedzieć. Subskrybujcie i do następnego filmu.